Wspomagamy określonymi narzędziami samorządy i tutaj zaoferujemy prezydentowi kilka rozwiązań. Tak jak rozmawialiśmy do tej pory, to nie chodzi o to, że albo takie rozwiązanie, albo nie rozmawiamy. My mamy kalendarz lub też do wyboru kilka tych rozwiązań i jesteśmy na, stoimy na stanowisku, że należy wybrać najlepsze, najbardziej odpowiadające właśnie w tej chwili na, na zbliżający się okres. I tutaj zdajemy sobie sprawę, że wiedza fachowa, którą posiada wiele osób i w Świnoujściu, i poza z nami współpracującymi, jest kluczowa i z tego będziemy korzystać. Jakie są jeszcze, jeszcze różnice? Wiecie dobrze Państwo, że najczęściej diabeł tkwi w szczegółach. Ja nie jestem detalistą. Kompromis można wypracować od w ciągu pół godziny do półtorej godziny, to zależy od, od woli strony. Także cieszę się, że ta wola się znalazła w Świnoujściu. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Natomiast chyba jak jesteśmy tutaj w pięcioro, to jesteśmy urodzonymi optymistami. Wynik wyborczy, który uzyskaliśmy ze strony wielu mieszkańców, czy, czy też wielu środowisk, jest porażką. My podchodziliśmy do tego bardzo pragmatycznie, a więc robiliśmy szczegółowe badania, szczegółowe sondaże i dobrze wiemy, że nie, nie tyle problemem jest jakakolwiek władza, czy, czy, czy grupa radnych, czy sam prezydent, a aspekt informacji, z którą potrafimy dotrzeć do wszystkich mieszkańców, a później ta część dopiero głosuje i to jest przed nami. Zajmujemy się tym zawodowo od, od jakiegoś czasu i będziemy to robić dalej. Ale każdy miesiąc pracy dla miasta powinien przynosić korzyści. A więc nie chcemy wspomagamy określonymi narzędziami samorządy i tutaj zaoferujemy prezydentowi kilka rozwiązań. Tak jak rozmawialiśmy do tej pory, to nie chodzi o to, że albo takie rozwiązanie, albo nie rozmawiamy. My mamy kalendarz lub też do wyboru kilka tych rozwiązań i jesteśmy na, stoimy na stanowisku, że należy wybrać najlepsze, najbardziej odpowiadające właśnie w tej chwili na, na zbliżający się okres. I tutaj zdajemy sobie sprawę, że wiedza fachowa, którą posiada wiele osób i w Świnoujściu, i poza z nami współpracującymi, jest kluczowa i z tego będziemy korzystać. Jakie są jeszcze, jeszcze różnice? Wiecie dobrze Państwo, że najczęściej diabeł tkwi w szczegółach. Ja nie jestem detalistą. Kompromis można wypracować od w ciągu pół godziny do półtorej godziny, to zależy od, od woli strony. Także cieszę się, że ta wola się znalazła w Świnoujściu. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość.
Natomiast chyba jak jesteśmy tutaj w pięcioro, to jesteśmy urodzonymi optymistami. Wynik wyborczy, który uzyskaliśmy ze strony wielu mieszkańców, czy, czy też wielu środowisk jest porażką. My podchodziliśmy do tego bardzo pragmatycznie, a więc robiliśmy szczegółowe badania, szczegółowe sondaże i dobrze wiemy, że nie, nie tyle problemem jest jakakolwiek władza, czy, czy, czy grupa radnych, czy sam prezydent, a aspekt informacji, z którą potrafimy dotrzeć do wszystkich mieszkańców, a później ta część dopiero głosuje i to jest przed nami. Zajmujemy się tym zawodowo od, od jakiegoś czasu i będziemy to robić dalej. Ale każdy miesiąc pracy dla miasta powinien przynosić korzyści. A więc nie chcemy być tylko wypełnieniem tej rady. I będziemy to